Jak wdrożyć Teamsy, narzędzia dla osób, które pracują w rozproszony sposób, nie mają czasu się przeszkolić, czas nagli. W tym odcinku opowiem, jak pomogliśmy wdrożyć Teamsy i wiedzę na temat Teamsów i nie tylko do zespołu handlowego w branży farmaceutycznej. Serdecznie zapraszam. Cześć, nazywam się Mariusz Kapusta. Uczę, jak rozpoczynać i kończyć z sukcesem projekty w świecie, w którym brakuje czasu, brakuje zasobów, za to nie brakuje problemów i pomagam te problemy rozwiązywać. Na tym kanale znajdziesz sporo wiedzy odnośnie zarządzania projektami, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Jak Ci się spodoba to, co mówię, łapka w górę i komentarz będą mile widziane. A dzisiaj zajmiemy się tematem, o którym mówiłem, wdrożenia Teamsów w zespole handlowym. Najpierw trochę tła i takiego szerszej perspektywy, bo będzie konkretny case, konkretne case'y działają zazwyczaj lepiej i działają na wyobraźnię i działają też tutaj pod kątem pewnej specyfiki, dlaczego taki projekt powstał, dlaczego się w niego zaangażowaliśmy, jak go realizowaliśmy. W tym przypadku dotyczyło to branży farmaceutycznej, przedstawicieli handlowych, którzy do biura nie zjadą na szkolenie, bo to nie ma większego sensu, mają chwilę w swojej pracy, żeby się czegoś nauczyć i ważne jest to, że to nie tylko dotyczy handlowców, nie tylko dotyczy branży farmaceutycznej. Spójrz na case i zobacz, jak to do Ciebie przemawia i gdzie pomóc może Tobie. Po kolei. Jeżeli masz rozproszony zespół i zespół zajęty pracą, najczęściej wszyscy są zajęci pracą, wiadomo, każdy powie, że jest zajęty i tutaj nie zmieniamy, natomiast rzeczywiście tak jest, że 2 dni przeznaczone na szkolenie, czy nawet jeden dzień, zebrać wszystkich z różnych miejsc w jedno miejsce, nawet zdalnie wyciąć na dzień od kontaktu z klientem, jest postrzegane jako generalnie problem. Zresztą to nie tylko handlowcy. Każdy dzień spędzony na niesprzedawaniu jest dniem straconym, więc i potrzebna by była ta wiedza, jak korzystać z nowych narzędzi, a jednocześnie ciężko wcisnąć to szkolenie w ten czas i w twój plan dnia. No i teraz można się zastanawiać, no dobra, ale powinniście mimo wszystko zainwestować, bo to się przyda i będzie pewien zwrot. To generalnie dobre myślenie, ale nie ma się to kłócić z tym, jak wygląda rzeczywistość wielu osób. Nie ma po prostu szansy na wygospodarowanie takiego bloku z różnych względów. Teraz kolejna rzecz, która tutaj była istotna, ludzie pracowali na iPadach, czyli potrzebowaliśmy przygotować rozwiązanie dla osób pracujących w ten konkretny sposób. Bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale Teamsy wyglądają różnie na różnych platformach i w ogóle wiele narzędzi różnie wygląda na różnych platformach. Teamsy są nowym narzędziem tutaj dla zespołu. Ja wiem, że nie dla świata, ale w wielu miejscach nadal jest tak, że Teamsy wylądowały, mamy je od jakiegoś czasu, chcielibyśmy je używać, ale nie do końca dobrze się w tym poruszamy, a ponieważ nie było szkolenia, no to ciężko się w tym dobrze poruszać i mamy takie błędne koło.
Czasu na szkolenie mało, to już o tym mówiłem, no i nie wszyscy biegle władający angielskim, no dlatego potrzebowaliśmy poprowadzić ludzi w taki sposób, żeby mogli się w tym wszystkim odnaleźć. A co więcej, czasem praca przedstawiciela handlowego wygląda tak, że twój klient pyta, ok, dobra, osoba, z którą się spotykasz, pyta, a jak coś zrobić w tych Teamsach, bo dla nich też to jest nowe. No i wtedy możesz albo błysnąć, no albo rozłożyć ręce, że nie wiem. A ponieważ kultura jest taka, żeby pomóc drugiej stronie, bo zawsze po prostu warto budować relacje, to też był jeden z takich celów postawionych pod spodem. Czemu my się tym w ogóle zajęliśmy? No, my zajmujemy się też oprócz zarządzania projektami indywidualnym doborem narzędzi do zespołów pod kątem zarządzania projektami, zarządzania organizacji pracy i tak dalej. Teamsy są jednym z takich obszarów, które odczarujemy, żeby na tym podziałać. I tutaj klient przyszedł do nas, ponieważ znał nas już ze szkoleń, na zasadzie, czy możecie zrobić dla nas coś takiego, czy możecie się z tym zmierzyć. My powiedzieliśmy, że się zmierzymy, no i rozwiązanie było następujące. Najpierw wybraliśmy najczęstsze pytania, które pojawiały się od ludzi z zespołu, z czym mają największy problem, co najczęściej zgłaszają. Kolejny pomysł był dosyć prosty. Przygotujemy tutoriale. Przygotujemy krótkie tutoriale, które będą konkretnymi pigułkami na temat konkretnych rozwiązań. No i tak jako główne założenie to się sprawdziło. Takie króciutkie filmiki do 3 minut pokazujące, jak coś zrobić, że nawet w przerwie na kawie albo przemieszczając się z jednego miejsca na drugie możesz odpalić, posłuchać i wtedy łatwiej ci będzie zrobić. Plus dodaliśmy do tego trochę filmów wyjaśniających filozofię, jak Teamsy działają, jak operować z mailem, jak się w tym poruszać. Bo od zawsze to, co mówię, powtarzam, narzędzie to jest jedno, narzędzia są bardzo istotne. Zmieniłem moje zdanie przez ostatnich kilka lat. Bez narzędzi, kurczę, strasznie się męczymy, ale jak nie rozumiesz filozofii, do czego to narzędzie powstało, jak je wykorzystywać, no to też się męczysz i wtedy się zastanawiasz po prostu, dobra, być może nic się z tym nie da zmienić, no bo filozofia jest jaka jest. Jakie było rozwiązanie techniczne? Bo pomysł to fajnie, ale trzeba go jakoś wdrożyć. Po pierwsze, trzeba było zrobić nagrania w wersji, w której korzystają handlowcy, czyli iPad, nagranie z iPada, dołożenie do tego voiceoveru, tak żeby po prostu tutorial dotyczył dokładnie tego, z czego korzysta handlowiec i co widzi handlowiec. No i możemy go wymienić na kogokolwiek innego. Opublikowanie ich tam, gdzie są, czyli wrzuciliśmy je na Teams i wykorzystaliśmy do tego Microsoft Stream. Mówiłem w jednym z odcinków o aplikacjach do Microsoft Teamsów, do Teamsów, że Stream jest dosyć obiecujący, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Zasugerowaliśmy też dodanie formularza do zbierania opinii. Chodziło o to, żeby jeżeli już ludzie pracują na Teamsach, to mieli wszystko w jednym miejscu, w swoim zespole, filmiki i miejsce, żeby mogli zgłosić swoje opinie, zwrot jakąś informację zwrotną, co się dzieje, co się podoba, co się nie podoba, żeby ludzie odpowiedzialni za całość też nie musieli szukać i żeby nie generowało dodatkowej komunikacji. Czyli generalnie w miarę sprytne wykorzystanie Teamsów do tego, co chcemy osiągnąć. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda na streamie i jak to wygląda w Teamsach. Dobra, jak traficie sobie na streama już w Waszej opcji Office'a 365, to może to wyglądać mniej więcej w ten sposób. Macie w skrócie takiego własnego firmowego YouTube'a, gdzie możecie wrzucić dosyć dużo, <laughs> no to tak na dobrą sprawę, możecie wykorzystać jak YouTube'a i tak właśnie to wykorzystaliśmy, że wrzuciliśmy filmy w odpowiednie kanały i w tych kanałach można je później odpowiednio publikować. To jest nasza wewnętrzna wersja. Przerzuciliśmy część filmów, nie pokazujemy bebechów tego, co się dzieje u klienta, bo nie mogliśmy, więc zasymulowaliśmy podobną rzecz u nas. Tworzymy sobie kanał, tak jak YouTube'owy. I do tego kanału możemy wrzucić filmy. No i tak właśnie zrobiliśmy. I dostęp do tych filmów, jedna opcja to jest z poziomu przeglądarki przez stream, wchodzisz na konkretny kanał, masz wszystkie informacje, które są Ci potrzebne. I to jest jedna opcja, masz wszystkie filmy. Oglądalności tutaj za dużo nie ma, no bo znowu, tak jak mówię, wytrawne oko zobaczy, a to nikt tego nie ogląda, no bo to jest nasze wewnętrzne środowisko, nie środowisko klienta. Masz wszystkie filmy, które są potrzebne, wszystkie tutoriale, które są odpowiedziami na najczęściej pojawiające się pytania, wszystko ląduje w jednym miejscu. I teraz to, co jest fajne, no to można tego streama podpiąć do Teamsów. To jak to wygląda w Teamsach? No to już w jednym zespole tworzymy sobie kanał. Albo tworzysz dedykowany zespół i tam zapraszasz ludzi, albo dużo lepszym rozwiązaniem jest stworzyć sobie ten kanał w zespołach, w których już pracują twoi ludzie, twoi handlowcy. Dodajemy sobie, tutaj korzystając z plusa, dodajemy sobie Microsoft Stream, dodajemy do tego link do właściwego kanału, w którym sobie stworzyliśmy całość, no i to wygląda ostatecznie tak, że masz wszystkie tutoriale w jednym miejscu. Oczywiście można je sobie podzielić na kategorie, ale stwierdziliśmy, że wrzucamy wszystko w jednym miejscu, żeby każdy wiedział co i jak. I kolejna rzecz, można sobie dodać formsy, czyli w tym samym kanale można dodać formularze, informacja zwrotna, informacja zwrotna. Jak dodamy sobie formularz, to od razu w tym miejscu, jak ktoś obejrzy filmy, może dać Ci informację zwrotną. Tworzymy sobie formularz podobny jak Google'owy. Nie będę poświęcał temu więcej czasu, ale idea jest taka, żeby nie rozpraszać tej komunikacji, tylko żeby wszystko sobie zbierać w porządku, W porządku, w jednym miejscu i żeby się w tym nie pogubić. I najfajniejszą rzeczą w tym wszystkim jest to, że te filmy może tworzyć ktoś z zewnątrz, tak jak w tym przypadku stworzyliśmy to my, ale zaproponowaliśmy też, że nauczymy ludzi i zrobimy trochę tutoriali, jak robić takie filmiki samemu, żeby dzielić się wiedzą wewnątrz organizacji. To w tym momencie na poziomie klienta jest do rozważenia, natomiast to jest ciekawa opcja do dzielenia się wiedzą wewnątrz organizacji i korzystania z niej, dlatego że to ma pewne swoje podłoże naukowe w badaniach, które też zrobiliśmy. Zabawa jest taka, że nie wymyśliliśmy sobie, a dobra, nagramy te filmiki, jedziemy. Była kiedyś taka opcja z pigułkami, te pigułki były popularne, później przestały być popularne. Jakiś czas temu zrobiliśmy takie badanie, co działa we wdrażaniu narzędzi. I wyszło, że najczęściej ludzie korzystają i uczą się narzędzi w następujący sposób, tak jak widzicie na obrazku. Po pierwsze to są tutoriale, wyszukują tutoriali. Po drugie pytają doświadczonych kolegów i koleżanki, jak korzystać z narzędzia. I trzecie, samodzielnie poznają narzędzie. Większość osób stwierdziła po tym badaniu, że chętnie przy wdrażaniu jeszcze raz narzędzia skorzystałaby z jakiejś pomocy szkoleniowej. Teraz z tutorialami problem jest taki, że one są dostępne, ale nie do końca tutaj były dostępne po polsku, nie do końca zawsze w tej opcji, strasznie dużo czasu się marnuje na to, żeby znaleźć te właściwe. Więc tutaj rozwiązaliśmy jedną opcję, umieściliśmy wszystko w jednym miejscu. Druga rzecz, doświadczeni koledzy, i to jest fajna rzecz, według mnie to jest super dźwignia i warto ją wykorzystać, tworzyć takie filmy samodzielnie. Na pewno znajdziecie w organizacji kogoś, kto wie, jak coś zrobić, wiecie kogoś, kto ma parcie na szkło, okej, to źle zabrzmiało, kto nie boi się przed kamerką spokojnie nagrać po prostu kilku słów, jak coś się robi i spoko, i wtedy można rozwijać to dalej i odpalamy taką pętlę. Ludzie poznają narzędzie, korzystają z czegoś bazowego i dzielą się tym w jednym miejscu, a ta baza filmów wam rośnie. Wystarczy zrobić zaczyn, więc to jest temat, szukamy chętnych, którzy by chcieli coś takiego rozwinąć też u siebie. Serdecznie zapraszamy. A tych wszystkich, którzy korzystają z narzędzi, mają narzędzia, nie wiedzą, jak wykorzystać ich potencjał, chcieliby wykorzystać ich potencjał, no to zapraszam do kontaktu z nami. W opisie do tego filmu znajdziecie link do naszej usługi doboru narzędzia, szkolenia z narzędzi i sprawienia, żeby te narzędzia działały po prostu dla Was. I tam, jak widzicie, to nie jest tylko to, że patrzymy i uczymy, jak narzędzie wygląda, ale jesteśmy w stanie też je dosyć kreatywnie i sensownie dla Was wykorzystać, więc serdecznie zapraszam. No i powodzenia. Mam nadzieję, że to Was zainspirowało. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu, jak się Wam podobało i powodzenia w działaniu na Teamsach i nie tylko.